Laudetur.
Laudetur. Proszę Państwa, no już chyba Państwo się przyzwyczaili, mamy taką nową świecką tradycję, że spotykamy się czasami we dwóch i rozmawiamy na ważne tematy. W ten sposób trochę, że zajmujemy skrajne mm, stanowiska po to, żeby ta, ta dyskusja była ciekawsza. I tu teoretycznie chcielibyśmy porozmawiać o aborcji. I pierwotne założenie było takie, że ja e, zmienię się w wielkiego przeciwnika aborcji i będę przedstawiał argumenty, które są antyaborcyjne, prolife'owe i tak dalej, i tak dalej.
To się chyba nie da zrobić.
Znaczy dałoby się zrobić, ale doszedłem do wniosku, że to byłoby bardzo nieszczere i na dodatek głupie, ale z drugiej strony no, potrzebujemy tę dyskusję jakoś ubarwić.
Byłbyś nieszczery. Nieszczerym przyjacielem, tak jakby był Tuhajbej. <laughs>
Wobec tego może postawię taką tezę na początek prowokacyjną, Macieju. Dlaczego w ogóle dwóch dziadersów, facetów, ma rozmawiać na tematy aborcyjne? Co my do tego w ogóle mamy? To jest w ogóle nie nasza sprawa. Naprawdę, czy to nie jest tak, że o tym powinni decydować bezpośrednio zainteresowani, młodsi, kobiety?
No, to, to ustawodawstwo, które ja bym najchętniej widział, oddaje decyzję tak naprawdę kobiecie w każdym sensownym przypadku i to tyle.
Mhm. Mhm.
Natomiast no nie, o sprawach dotyczących nas wszystkich musimy decydować my wszyscy, to nie jest tak prosto. A jednak to się wiąże, to się wiąże też z ludzkim życiem i z takimi podstawowymi dylematami moralnymi, które przecież nie, nie ukrywam tego, to nie jest tak, że wszystko jest tu bardzo proste i przyjmujemy proste rozwiązanie. Albo jakieś absurdy Mikołaja Pawlaka, byłego ohydnej pamięci rzecznika praw dziecka, który mówi, dzieckiem jest istota od poczęcia, czy od połączenia plemnika i komórki jajowej do osiemnastego roku życia. No sorry, ale mojej, mojemu smakowi językowemu i jakiejkolwiek racjonalności za ostro ją, w nią godzi fakt, że dzieckiem miałby być połączony plemnik z komórką jajową. Nie, to nie jest ani dziecko, ani istota ludzka, ani osoba ludzka. No nie jest. To jest jakaś forma życia ludzkiego i tego nie będę, czy składowej organizmu kobiety, czy samoistnego życia, jak tu przeciwnicy tej koncepcji biorą z uwagi na odrębny kod genetyczny po połączeniu materiału genetycznego plemnika i komórki jajowej, ale nie jest to na pewno dziecko.
Mhm. Mhm.
No to zaprzecza dyrektywie stosowania wykładni językowej w prawie. Nie, dzieckiem nie jest zlepek trzech czy pięciu ko-. No chyba się zgodzisz do diabła.
To w takim razie kiedy zaczyna się życie? Dlaczego ustalamy, że dwunastego tygodnia albo dwudziestego piątego?
Ale powiem tak, ulubioną rzeczą wszelkiego rodzaju proliferów, którzy też chcą powiedzieć, nie, nie, tu nie chodzi o żaden katolicyzm, o żadną religię, że to nauka i racjonalność jest niemożność ustalenia początku życia. No bo to jest to, co teraz mówi Adam Strzembosz, to, co teraz mówi, mówi Zoll, czyli życie w konstytucji jest chronione.
No właśnie. Mhm.
To oczywiście prawda. Tylko oni przemilczają też jedno, że zgodnie z późniejszymi obowiązującymi do dziś wyrokami T K, Życie ludzkie nie jest chronione z tą samą intensywnością w każdym okresie jego trwania. Tu właśnie chodziło o okres prenatalny. Przecież to, to byłby czysty absurd. Co więcej, powiem wam, że nawet po urodzeniu tak zwane zabójstwo dokonane przez matkę w połogu, na przykład cierpiącą na depresję, też jest inaczej kwalifikowane jako występek i absolutnie złagodzona forma zabójstwa. A w przypadku zabójstwa eutanatycznego, a przecież to jest pozbawienie życia celowe i świadome, sędzia może nawet całkowicie odstąpić od wykonania kary. Więc nie, życie ludzkie nie jest chronione. Mogę się zgodzić, życie ludzkie powstaje z chwilą połączenia materiału genetycznego plemnika i komórki jajowej. Dla mnie funkcjonalna część organizmu kobiety, bo przecież takie istnienie ludzkie nie może być istnieniem samoistnym, odłączonym od organizmu kobiety. I o jakiejkolwiek ochronie mogę mówić z chwilą wykształcenia się systemu nerwowego, możliwości odczuwania jakiegoś cierpienia i jednak możliwości funkcjonowania poza organizmem matki.
No dobrze, to Maciek, to jest oczywiście jeden z tych aspektów, prawda, o których rozmawiamy i w tych, i tych aspektów tej aborcji jest mnóstwo, ale no to powiedzą znowu ci przeciwnicy aborcji, że to dalej pójdzie, będą eutanazje, będą mordować staruszków, że to, że to rozpasanie lewactwa jest tak daleko posunięte, że, że to prawo będą zmieniali tak, że ludzkość przestanie istnieć. No.
No tak, ale tego, ale tego typu powoływanie się na rzekomą wykładnię rozszerzającą nie interesuje mnie, no bo to, to, to nie jest pole do dyskusji.
Mhm.
No to kiedy nie będę rozmawiać też z antyszczepionkowcami, czy płaskoziemcami, czy, czy przedstawicielami władzy reptilian.
Mhm. Dobrze, a może to jest w ogóle czysta tylko i wyłącznie polityka, tak? To jest rozgrywka wyborcza.
W znacznej mierze jest. Spójrzcie, no przecież we, we Francji ten idiotyzm polegający na wpisywaniu aborcji do konstytucji, bo to jest idiotyzm z prostego powodu. Nie, nie chodzi tu o prawo do aborcji, tylko o to, że konstytucja nie jest śmietniczką. Nasz Duda przy jego znanym wielkim intelekcie chciał wpisywać pięćset plus do konstytucji i wiek emerytalny do konstytucji.
Mhm.
Konstytucja nie jest śmietnikiem. Ma być zbiorem zasad ustrojowych, zasad organizacji naczelnych organów władzy i podstawowych praw człowieka. Do konstytucji to można wpisać takie prawo jak prawo do decydowania o swojej rozrodczości, dzietności, o posiadaniu dziecka, a nie ogólnie, że, bo dlaczego kondomów nie wpisać wtedy?
Mhm.
No przecież też można prawo do bezpłatnych środków antykoncepcji. Nie. Wystarczy wpisać prawo do decydowania, że każdy ma prawo do decydowania o swojej płatności.
Ale to jest kwestia słów, Maciej. No to być może, może powinno to być wpisane właśnie w takim razie.
Nie, to nie, nie. Prawo, prawo nie może być kazuistyczne.
No dobrze, a czy to nie powinno być w takim razie wpisane?
Normy mają być generalne i abstrakcyjne.
Dobrze, Maciej, czy w konstytucji nie powinno być wpisane prawo do regulowania swojej rozrodczości w sposób autonomiczny?
A, to, to, a tak, to, to by mogło być, chociaż nie wydaje mi się, że to jest sprawa najpilniejsza, bo prawo do swobody kształtowania swojego życia rodzinnego, małżeńskiego jest wpisane i to jest jedna z spraw podstawowych i w Konstytucji Europejskiej Konwencji Praw Człowieka.
No tak, ale jak wiesz, odstajemy troszeczkę, tak?
Dobrze, ale teraz to jest rozgrywka Macrona. Nikt tam nie nastaje na konstytucję, nawet Marine Le Pen też, też to popiera, więc, więc jest to rozgrywka, którą chce troszkę skonsolidować bardziej lewicowy czy liberalny elektorat, nic więcej.
Mhm. Mhm.
U nas Hołownia na przykład chce nie tracić głosów, bo to tylko o to chodzi. No i po prostu robi to, co w najlepszej wierze robili kiedyś wspaniali pisowcy, czyli po prostu nie doprowadza do dyskusji nad ustawami, bo teraz jest źle, ciekawe, czy potem przed kolejnymi wyborami też będzie źle i kolejnymi będzie źle i proponuje powrót do kompromisu. Nazywanie tego czegoś kompromisem to jest coś, co flaki mi wywraca, powiem szczerze.
No i tu, proszę Państwa, ci, którzy głosowali na trzecią drogę, no muszą sobie powiedzieć jasno, no to tak naprawdę Hołownia nie ukrywał swojego, swoich powinowactw kościelno, wiesz...
To tak jak ktoś, ktoś, ktoś powiedział, tu ktoś ładnie, tu ktoś ładnie, Michał, powiedział tak, że człowiek może wyjść z seminarium, ale seminarium z niego nie wyjdzie. <laughs>
Tak, tak, a taki był nowoczesny amerykański, jak to się mówi, o Hołowni. No niestety. Dobrze, Maciej, a tak naprawdę aspekt prawny. Powiedz zupełnie szczerze, jak widzisz wyjście z tej sytuacji, bo mamy tam teraz cztery nowe pomysły, referendum, nie referendum.
Część osób twierdzi, że obowiązuje wyrok. Mówię, to był chyba wyrok z czerwca dziewięćdziesiątego siódmego Trybunału, który uznawaliśmy, no był to normalny trybunał pod, pod przewodnictwem Zolla, o ile pamiętam, który stwierdził, że w związku z zasadą ochrony życia aborcja jest niedopuszczalna, aborcja z przyczyn społecznych.
Ten Zolla, tak? Mhm.
No dobrze, tylko to był wyrok, który zapadł w komentarzu do innej konstytucji, no po prostu wykładni innej konstytucji.
Tak, do tej tak zwanej przejściowej konstytucji.
To, to nie był wyrok dotyczący stanu prawnego w konstytucji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Ja wiem, że jeżeli chodzi o ochronę życia, zapewne niewiele się tam zmieniło w tych regulacjach, ale konstytucja była inna i no, z czysto prawnego punktu widzenia możemy się na to powołać.
Ale konstytucja była inna.
Wyrok tak zwanego Trybunału Przyłębskiej nie obowiązuje. I w ogóle nie nazywajmy tego wyrokiem, to nie jest żaden wyrok. Taki wyrok to ja mogę z Michałem wydać, bo nie jesteśmy sędziami.
Nasz będzie rozsądniejszy.
Nie sędziów. Prawdziwy kompromis, moim zdaniem, prawdziwy kompromis to jest ta aborcja na życzenie do dwunastego, to dwunasty, tak, tygodnia.
Mhm.
Natomiast ja absolutnie nie powiem, że wszystko jest jasne i że tu nic nie budzi problemów. Dla mnie aborcja, nie wiem, w trzydziestym tygodniu, a są kraje, gdzie takie rzeczy się robi, tak, jest czymś niedopuszczalnym, to, nie, to się nie, nie ma prawa zdarzyć.
Mhm.
I ja wiem, bo tu jestem niepostępowy. Nie, nie ma mowy o żadnej aborcji do końca.
Mhm.
To już są ludzie w pełni mogący funkcjonować poza łonem matki. Po prostu no to takie dziecko przy cesarskim, czy jesteś nam wcześniakiem, który może normalnie żyć. Dla, dla mnie, ja wiem, będziecie się powiedzieć tą bzdurę związaną z paradoksem łysego, że nie wiadomo od ilu włosów zaczyna się łysy, który już starożytni Grecy znali. Tak, dwukomórkowy zarodek, czy stukomórkowy zarodek, a dziecko w trzydziestym czy czterdziestym tygodniu, to jest znaczy zabójstwo takiej matki w tej ciąży zazwyczaj jest kwalifikowane dziś też jako zabójstwo dwóch osób, mój Boże, no to, to, to jest oczywista różnica.
Nie jest różnica, nie ma w ogóle związania. Jako podwójne. Mhm. Mhm.
Z drugiej strony, zaczekaj.
No tak, tak, ale nie rozmawiamy chyba o takich skrajnościach, nie? Tak mi się wydaje. Nie ma takich pomysłów.
Tak, ale ja ci powiem, to nie jest, to nie jest kwestia, która nie budzi wątpliwości.
Nie ma.
Na Islandii na przykład czy coś, to w ogóle nie rodzą się już dzieci z zespołem Downa.
Mhm. To źle czy nie?
Ja ci powiem tak. Nie chcę tu oceniać, ale nie powiem, że taki zorganizowane zabicie wszystkich tych osób, znaczy nie, no nie powiem, że zabicie, aborcja wszystkich takich płodów, że budzi jakiś mój zachwyt i że w ogóle nie mam tu żadnych rozterek czy żadnych wątpliwości.
Mhm.
Bo, bo mam, cholerne mam tak naprawdę, szczerze mówiąc, po prostu powiem tak, nasza cywilizacja poszła w tę stronę. I to wszystko.
No dobrze, a... Ym...
A nie powiem, że nie mam, bo mam. Nie, aha, i żeby było jasne, nie mówię tutaj o zespołach tego typu, że dziecko musi umrzeć za dzień czy dwa, czy, czy, czy no nie wiem, mamy bezczaszkowca, czy bez, no bo to, to, to nie ma żadnej wątpliwości.
Mhm.
I z drugiej strony ci wszyscy obrońcy życia, zauważ Michał jedną rzecz, mówią o prymacie życia, ale gdyby poważnie potraktować wtedy to, co mówi Strzembosz czy co, to właściwie dlaczego nie powinna rodzić kobieta zgwałcona, czy nawet po jakimś stosunku kazirodczym, czy stosunku czternastoletniej?
Mm. No tak, no są skrajni obrońcy tak chcą, nie?
No, no nie, ale, ale nie, nie, jeżeli obronimy życie, to życie jest wartością wyższego rzędu niż dobre samopoczucie kobiety, no to niech będą już konsekwentni. I wreszcie, żeby być konsekwentnym, to ci wielcy obrońcy życia muszą powiedzieć, że kary, jeżeli mówimy tu o, jeżeli traktujemy to jako zabójstwo, no to niech kary będą takie same jak za zabójstwo, no bo widać, to jest jakoś zróżnicowane, więc nawet tu oni są hipokrytyczni.
No to ta hipokryzja według mnie jest wszechobecna, zwłaszcza że przecież tych aborcji dokonują katolicy, chrześcijanie, ci sami, którzy potem głosują przeciwko, prawda? Dobrze, Maciej, a powiedz mi, no właśnie,
Do profesora Dębskiego przychodziło mnóstwo różnego rodzaju i przedstawicieli PiSu, i też zaangażowanych polityków i zawsze mieli jedno. Moja sytuacja jest absolutnie wyjątkowa, no bo to, i absolutnie wyjątkowa, i absolutnie inna.
absolutnie inna i wyjątkowa. Dobrze, Maciej, a powiedz mi, czy to nie jest trochę tak z naszego punktu widzenia dziaderskiego, że my się trochę dziwimy temu i trochę mamy obawy związane, tak jak mówiłeś właśnie z tymi, z tą Islandią i...
Z dziećmi, no, no, no nie wiem, z masową aborcją płodów, czyli bo to już wtedy jest bez ograniczeń czasowych, prawda, czy dzieci, jak to tam byś chciał nazwać, no tak, z tego typu zespołami genetycznymi.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Czy, czy ty nie sądzisz, że po prostu tak jest? No ten świat się zmienia, to prawo musi też nad tym nadążać. Tak samo jak zmieniamy, ja wiem, że te wszystkie porównania będą niedobre, ale jak, tak samo jak się zmienia prawo, bo, bo wszedł internet yy, i tak dalej, i tak dalej, tak? Są nowe rzeczy, to tak samo się zmienia też społeczeństwo.
Znaczy nie, nie, myślę, że nie, jesteś, jesteśmy częścią jakiejś cywilizacji. W tej cywilizacji, w której żyjemy, podstawową ideą jest idea woluntaryzmu, czyli wolność jednostki ma być jak najmniej ograniczona i jej wola ma być jak najmniej ograniczona.
Mhm. Mhm, mhm.
No jednak decyduje tutaj wola, w tym przypadku wola kobiety. Tak, no ja uważam, że mamy być częścią tej cywilizacji, nie cywilizacji takiej, do której należy Iran, Białoruś, Rosja, et cetera. W Rosji teraz będą bardzo walczyć z aborcją, żołnierzy im potrzeba.
Mhm. No tak.
No i po prostu jeżeli mamy być częścią tej cywilizacji, to, to, to generalnie chyba z dobrodziejstwem inwentarza. A tak, a jestem przeciwko kryminalizacji aborcji, to to wszystko, no. Nawet zwykła dekryminalizacja byłaby czym, czymś ważnym i symbolicznym, bo ona by też pokazywała, że nie wszystko akceptujemy, ale w miarę nie wrzucamy tego do czegoś, z czym walczy prawo karne.
Tak, także proszę Państwa, nie, nie wiem, czy nam się udało być kontrowersyjnymi. No zdecydowanie e, opowiadamy się za wolną wolą, wolnym wyborem kobiet w sprawach ciąży.
Ale też chyba nie bez ograniczeń, nie w przypadku ciąży w trzydziestym tygodniu.
No nie, nie, no dokładnie, też, też mi się wydaje, że nikt tego tak nie rozumie. No to znaczy to y, jakieś, nie, nie wiem, jakiego typu sytuacje musiałyby być, które, które by dopuszczały tego y, typu historię.
Jest już zagrożenie życia, no, kobiety i poważne zagrożenie zdrowia.
No tak, no. Na przykład tak. Po prostu to jest wybór kobiety i żadnym facetom, dziadersom i mądrym, siwym i łysym lub częściowo łysym nie decydować o tym, naprawdę.
Ramen, ramen, dokładnie tak.
Ramen.